Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie pogramy w Turbo Dismount. Czemu w to pogramy? Bo kupiłem to ostatnio na Humble Bundle, Humble Weekly Bundle od NerdCubeda. No dobra, to pewnie będzie o wiele później wypuszczone na YouTubie, ponieważ mam ostatnio, no jestem na wakacjach, mieszkam w moim domu rodzinnym, a tam internet nie jest zbyt dobry, więc no jest kiepsko. No. Coś o tej grze. To jest gra z świetną fizyką, z świetnymi postaciami, z fajnymi samochodami i z wieloma opcjami, które można eksploitować bez końca, naprawdę, tak bez końca. Dobra, zaczniemy od mojego ulubionego poziomu. Nazywa się on Freeway i właśnie możecie go widzieć z tyłu, tam w tle. Dobra, to zaczynamy. Z moją mordą. Dobra. Co tu zrobiłem? No, takie coś zrobiłem. Okej, no to pokażę wam co i jak w tej grze. Jak to wygląda wszystko. Tutaj sobie naciskamy i... No. I właśnie tak to wszystko wygląda. No. Jezu, nie spadłem. Nic go nie uderzy. Jej, przeżył. Gorzej mają wszyscy inni. Okej, reset. Raz, dwa, trzy. Okej, zmienimy coś w ustawieniach. Tutaj może Turbo Pad, tak, dodamy turbo. I jedziemy z koksem. I co się stanie? O! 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 Przykro mi, my friends. Okej. Co by tu zrobić jeszcze? Zmienimy o, tak. Ty. Gdzie jedziesz, mały? Gdzie jedziesz? Jadę! Do przodu. O! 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 To musiało poleć. Okej, reset. Dobra, zrobimy tak. O to chodzi. Tutaj quarter pipe. Tutaj brick wall. Albo też turbo, jak przebije się, to będzie koksem. A, słabo. A, no, nie ma znaczenia. Fuck it.
I tak! Pięknie. Reset. Okej. Co by tu zrobić, żeby tak pięknie wpaść na tą Road bumps. Ciekawe, przejedzie? Właśnie zmienię. No, free. Free, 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 free. Jak tu? O, reset, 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 reset. Okej. Co ja dwójkę naciskam? Ja cię kręcę. Dobra. Cyk. Ominie. Ominie. O! O! Tam też. No i bardzo dobrze, no. No. Reset. Okej. Zmienimy sobie samochodzik, znaczy nasz piękny pojazd. Cool streak, tak, o. Na pewno nam się uda tym. O, jak pięknie. O. Uuu. Co się stało, że oni się... Zaraz zobaczę. O, kurde, co to leciało w moją stronę? Dobra, tempo, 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 tempo. I co tu się stało? Czyżby tylko przez to? Nie, no niemożliwe. Tak! Widzicie, co może wyrządzić jakaś tam sprężyna? Ja. Nie wierzę. Uuu. Coś tu leciało w moją stronę wcześniej. Do tyłu trochę, do tyłu, tak, do tyłu, jej. Teraz już nic nie leci, nie wiem. Dobra, reset. K, K, K. Tutaj... Może właśnie ciągnikiem. Tak, ciągnik to jest dobry pomysł. Wow. Wow. Awesome. O.
Nowy high score. Ja cię kręcę, aż muszę to zobaczyć. Ha, kurde, wow! 9 milionów? Ile tu jest? 9 milionów, wow, ale super. Co to było? I tutaj pięknie spowolniony. <laughs> Dobra, dobra. Tu było jeszcze spoko. Przeciążeń nie było, o, za wielkich. No może trochę były, może tylko troszeczkę, no ale to... No takie jest życie kaskadera, czy tam nie wiem, no. Nazwijmy tą postać Rafał. Tak, Rafał go nazwijmy. Okej. Tu na razie wszystko jest jeszcze spoko. Nic się nie dzieje. Zwyczajny dzień na autostradzie. I tu już było bardzo, bardzo... O! Jeszcze dostał. Ja cię kręcę, to było niesamowite. No niewiarygodne, jeszcze uderzy to i... O, tu już podbijane są samochody, to się nazywa Destruction. Total Destruction. Pięknie. Beautiful. It's beautiful. Jej. Nowy rekord. Okej, jeszcze raz spróbujemy. Tylko teraz weźmiemy pozę adekwatną do... O, tak. To jest ta poza. Często jeżdżę na ciągnikach, więc wiem, jak wygląda poza pana traktorowego. Wow! No. Uuu, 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 fuck. Fuck. Reset. <laughs> Dobra, jakiś inny samochód. Może o, właśnie. Weźmiemy też pozycję nie na Hillbilly, American Hillbilly, tylko na American Hillbilly 2. O. O, to jest ta pozycja. Jest pozycja ufam kierowcy, ale tu kierowcy nie ma, więc nie mam komu zaufać. No. Jeee, wow. Uuu. Nic nie uderzyło. A, szkoda. Jeszcze mógł sobie pojechać kawałek. Okej. No to dalej. Inny samochód. Pojazd, przepraszam, pojazd. Weźmiemy The Wedge. Wedge. I tu też nie weźmiemy na American, nie wiem, jak to nazwać. Cool Bro, tylko zmienimy go na Na co by go tu zmienić? Na... O, tak. Czyli <laughs> chillowanie na wydechu. Jej, o, słabo pojechałem. Dobra, never mind. A, bo to spacją można. Spacją można dismontować. O kurde, reset, jeszcze raz. Jej! Wow, wow! Niesamowite! To było niesamowite, naprawdę. O, jeszcze jedzie. Nie, nie, nie jedzie. Okej, jeszcze raz. One podbijają. Dobra, zmienimy tutaj na... Ja, yeah, tak, coś takiego. Dobra. Co to stanie się z tym? Aha. Wow! Wow! Co za pile up? Okej, reset, bo słaby ten. Zmienimy samochód na delivery van. Dobra. Teraz poza. Dobra. Poza <laughs> typowego dostawcy z firmy kurierskiej. Tak zawsze jeżdżą kurierzy. Jeżeli nie wierzycie, zamówcie coś kurierem. Przekonacie się sami. Wow, wow! Wow! Fuck, z jednej strony na drugą. Jeszcze dismount completed. Reset. Co tak szybko? Okej, inny obstacle może? Może lane blockers. Co one zrobią z tym samochodem? Wow! Podbiły go! <laughs> Ale kosmicznie do... O, wow, wow, wow! O, fuck. Ale ruch nie został wstrzymany. No ładnie, pierwszy raz mi się zdarzyło, że ruch nie został wstrzymany. Jadą dalej, dobra, nic, że <laughs> dwa autobusy poleciały w powietrze i stanęły jeden na drugim. Obok siebie. A nic, chillujemy sobie na lajcie. Dobrze, że Rafał żyje. Rafał, żyjesz? Żyję. No, dobrze. Reset, inny ten. Vehicle. Tu, tu, tu. More racer, tak. Jedziemy, jedziemy. Dawaj, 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 dawaj. Jej! O! O, jeszcze z tamtej strony. Ale już nie jadą samochody. Łe. Nie, jadą. Widzicie? Jadą. Jeden pas w ogóle się nie przejmuje, że 1000 samochodów nie 1000 ludzi nie żyje.
Bo po co się przejmować, prawda? Okej. Co tu jeszcze mamy? Czy... O, nie jechałem jeszcze tym. A, dobra. Dajesz. Wow! Wow! To było niesamowite. Jeszcze raz chcę spróbować tego. A, reset na czasem mysklikuję. Dobra, cyk. Wow! Uuu, nie, to już nie było takie. Dobra, zmienimy planszę. Planszę zmienimy, tak, poziom. Okej. Pokażę wam jeszcze Froggera. Jeden z najfajniejszych. No, najfajniejsza plansza chyba tutaj. No, nie licząc Freeway, bo to moja ulubiona. Ej, jedziemy. Wow! Wow! Ale dał radę, tyle przejechał. Jeszcze walnął. Co to, drzewem walnął w te miny? Już muszę zobaczyć w powtórce. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, tutaj przejechał i walnął, okej. Co tu się stało? <laughs> Palm slap. Palm tree slap. <laughs> Reset, inny samochód. Dobra, kamera, character. Inny pojazd. No, najbezpieczniejszym pojazdem będzie tutaj ten. O. Nic się nie stało. Żyjemy. O, o! Okej. Reset. To nie było przyjemne dla oczu. Okej, następny. Może... Jej! Tym, tak. Podniesie się do góry wysięgnik. Pozy zmienimy tak. To jest poza prawdziwego strażaka. A że w tej grze można być strażakiem, to jestem strażakiem. Jej, dawaj. Okej, na razie dobrze. <laughs> Nie jest źle. Wow! Jestem w tym? Czy jest... Fuck, nacisnąłem spację. Jeszcze raz. Okej, jest spoko. O, on już tu wypada. Ale jestem w aucie. Jaki przelot, to było niesamowite, proszę państwa. Okej, chcę to zobaczyć w powtórce. Chcę to zobaczyć w powtórce, bo to jest po prostu niewiarygodne to, co się stało. Dobra.
<laughs> To było tutaj. Dobra, cofniemy trochę. Okej, i tutaj, o. 1/16 speedu. Okej, na razie sobie jedziemy jak na wyzwanie. I wszystko byłoby spoko, gdyby nie ten samochód. Ale potem... O, masakra. Ale patrzcie, jak się trzyma, jak się trzyma. Niesamowicie po prostu. No. I co teraz? I <laughs> puścił się i wpadł do środka auta. Nie wierzę, no po prostu nie wierzę. Jedna z najlepszych rzeczy, jakie mi się przytrafiły w tej grze. No niesamowite. Fuck. Perfekcyjnie po prostu, perfekcyjnie. No i wszystko byłoby spoko, gdyby nie... Gdyby nie co, właśnie. Gdyby nie co, co tu się stało? A, bo ja nie oglądałem, co się <laughs> dalej stało. No, lecimy i to ładnie nawet, dajemy radę. Przyspieszymy troszeczkę. I tutaj znowu dopalacz. Jest w porządku, jest naprawdę w porządku, tylko... O, autobus! Uuu, z drugiej strony autobus. A ja sobie poleciałem tam. Dobra. Okej. I dostała palma z tego. Wow. Wybuchną te bomby tutaj, czy nie? Już nie pamiętam. Dobra, nic się dalej nie działo. Okej, reset. Samochód inny, tak. Boogie bus, boogie bus. Okej, poza. To jest pozycja... No. To jest pozycja, okej. <laughs> Lecimy dalej. Jej, jej. Wow! Nieźle. Nice. Po prostu nice. Ale zresetujemy. Po co? Po co mam sobie tutaj? O. Dobra, leci, leci. O, fuck, reset. Jeszcze raz. Cyk. I już.
Wow! Jeszcze raz, kurde no. Okej, dajesz. Ten mały Nie, no. A, słaby Boogie Bus. Okej, zmienimy samochód teraz na Sasquatch, Monster Truck, tak. Pozycja, no, Hillbilly. Okej, pyk. I daję radę. Wow! Jeszcze jedź. <laughs> Monster Truck w ogóle. Wszystko w dupie za przeproszeniem. Okej, jeszcze raz. I dalej, dajesz, wow! Jedzie dalej, <laughs> jedzie dalej, co go, nic go nie zatrzyma. No może samochód pędzący. Ale jeszcze zrobi tu sieczkę i jedzie dalej. Okej. Ten trzeci lane jest bardzo bezpieczny. Czy czwarty? Czwarty to jest raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Czwarty lane, okej. Zmienimy auto teraz. Maximus. Maximus Prime. Okej, split. Jean-Claude Van Damme split i jedziemy. Wow! Szybko pozbył się kolegi. Ja, ale był... No nie, nie było to niesamowite. Okej. Zmienimy poziom jeszcze na jeden. I to by było dzisiaj na tyle. Aiming High Space Program! Tak, to jest ciekawy. Obstacle. Zmienimy tylko obstacles sobie, bo chcę wam pokazać, jak się leci w kosmos. Maximusem, tak. Oczywiście, że tym samochodem. To jest jedyny samochód, który się nadaje do tego. Nie no, oczywiście żartuję, nie? Jej! Wow! Nie. Nie. O, uratowany. Fuh. Okej. Jedyny samochód, który się do tego nadaje, to The Wedge. Okej. Tak, zrobimy widok pierwszoosobowy i lecimy. Pierwsze dopalenie. Woo! Jej! Perfekcyjnie. Wow, jaki świat jest piękny z tej... Wow, ja spadam, fuck! Nogi, <laughs> nogi wylatują. Dobra, wyląduj ładnie. Boom! Aha. Aha. No ale chyba żyje, nie wiem, zobaczymy w powtórce. Powtórkę zobaczymy, to... Kamera, kamera, inna kamera, okej. Cyk, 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 cyk. Tutaj dopalenie. Wow.
Pozycja była idealna, więc po prostu trzymał się pewnie i dlatego, no, wydaje mi się, że przeżył mój bohater. Mam nadzieję. O! Dobra, nie przeżył. Okej. A teraz wam pokażę to, co ja robię na tym. Na przykład to. Okej. Cyk. I jedziemy. Uuu. Wow! <laughs> No. Właśnie. No, fajnie, nie? No, jeszcze raz zobaczymy, co się teraz stanie. Bo to jest fajne, że za każdym razem elementy fizyki w tej grze działają troszeczkę inaczej, no. Chociaż w tym wypadku jest prawie identycznie. <laughs> Ale zobaczymy, może high score będzie inny. Znaczy no, wynik może będzie troszeczkę inny. No troszkę inaczej widać, no. Wow. Podobnie, podobnie. Dobra, zmienimy to na inny obstacle. Może damy tutaj quarter pipe. Dobra, quarter pipe jest. I zobaczymy, co się stanie. Chociaż ten wedge, on niezbyt wchodzi pod te quarter pipe'y. No właśnie, tego się obawiałem. Uuu. Ale wedge przeżył. A to jest najważniejsze, bo wyklepie się, nie? <laughs> Dobra, postawimy jeszcze dwie rzeczy. Chcę spróbować tych lane stoppers. Ok. Może mnie wybiją tak w perfekcyjnym momencie. O! Nie, to nie o to chodziło. Ok, reset. No i pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Big ramp, tak, to jest to. Na samochód. Ok, dobre przyspieszenie, wszystko jest w porządku. Jej! Perfekcyjnie. Boom! Jeszcze na koniec. No. Słaby, słaby rekord, no ale jeszcze raz spróbujemy. O, pierwszy raz tak słabo mnie wybiło.
Boom. Ale lepszy wynik niż ostatnio. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. To było Turbo Dismount. Gra, którą serdecznie polecam, jeżeli będziecie mieli okazję w nią pograć, kupić, to polecam ją. A tym bardziej, że teraz można ją dostać za jedyne $6 na Humble Weekly Bundle, sponsorowanego przez NerdCubed, jednego z moich ulubionych youtuberów, jacy w ogóle tworzą na YouTubie swoje filmy, swoje produkcje małe. Dobra, zatem ja wam bardzo dziękuję za to, że oglądaliście. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Turbo Dismount, a wiem, że na pewno będzie więcej, to subskrybujcie, lajkujcie i mówcie, czy wam się podobało, czy może nie, czy może coś zmienić. Po prostu dawajcie sugestie. A ja jeszcze raz dziękuję i siemanko, do usłyszenia następnym razem.